Cześć moi drodzy, ja nazywam się Maciej Kulhawik i w dzisiejszym vlogu pokażę wam...
Dobra, Kasia, gdzie jesteśmy? Mów wszystko, co się dzieje.
Jesteśmy w Koszalinie i idziemy do samochodu i jedziemy po śniadanie i wracamy do Wrocławia.
Yo! W dzisiejszym vlogu pokażę wam mały element mojej ścieżki, gdzie od kompletnego zera staję się performerem legendą! Do zobaczenia.
Przecież nie jestem kompletnym zerem.
Chodźcie, spójrzmy jeszcze raz na te wspaniałe widoki, które mamy pod sobą tutaj w Koszalinie. Są to rodzinne ogródki działkowe oświata, na których to okoliczni tubylcy uprawiają ekologiczne zboża, ekologiczne pomidory w swoich szklarniach, którą możesz pokazać również z bliska, a także hodują gołębie. Jak widać, koszalinianie są naprawdę wspaniałymi ludźmi.
Lidl jest tani. I kochani, zakupy w Lidlu zrobione i każdy siada do swojego pysznego, zdrowego śniadanka. Antek je.
Krewetki.
O kurde, chłopie krewetki i orzeszki. Kasia co je? Szynkę i bułeczki.
Mhm.
Winkali.
Dobre, co? Też chcę taki pomnik. No to jestem. Jem. Zjadłem, poleżałem i biegałem teraz. Kurde, zrobiliśmy na ponad tysiąc kilometrów, tysiąc sto. W dwie strony. Jutro lecimy do Warszawy. Więc musiałem rozbiegać ten swój e, zasiedziały organizm i zmęczyć go trochę. Cześć kochani, witam was w, w wieczornym update'cie. Zmieniłem tło, żeby trochę urozmaicić coś w tych vlogach, bo jakoś tak czuję, że ostatnio je robię mocno automatycznie i robię je z, może nie z przyzwyczajenia, ale wiem, wiem po prostu, że to jest część mojego dnia. E, siadam, składam, robię, za dużo się nad tym nie zastanawiam, a chciałbym się, sprawdzę czy mic działa, chciałbym się trochę więcej zastanawiać nad tych vlogach, na tych vlogach trochę więcej śmiesznych scenek e, z, z dnia wyciągać, więc e, obiecuję, że będzie działo się, działo się więcej. No, a tymczasem zrobię delikatne podsumowanie tego dnia, który prawie cały spędziliśmy w samochodzie, wracając do, do Wrocławia. Jak widzieliście, pyszne śniadanko e, na, na stacji przy Lidlu. E, połowę trasy prowadziła Kasia, połowę trasy prowadziłem ja. No i jak tylko tutaj przyjechałem, zjadłem, No to poszedłem biegać, przebiec się i zostawiliśmy samochód y, tak daleko, mieszkam w centrum, daleko, daleko, daleko od centrum, bo były takie korki, że nie było sensu się pchać tutaj do miasta, akurat wjechaliśmy w takich godzinach, więc, e, więc jak poszedłem biegać, to zrobiłem kółeczko swoje stałe i pobiegłem jeszcze kawałek mm, po samochód, wróciłem, przeparkowałem tutaj i jest. Koszule wyprane, e, jutro będę je prasował. I teraz byłem na, na spacerze z Michałem Kociołkiem na, na, na słuchawkach, wysłać umowę pocztą, bo Państwo życzyli sobie, żeby wysłać umowę pocztą. E, kupiłem masło orzechowe i olej kokosowy w K F D. O, i naprawiłem okulary w Vision Express, bo już mi spadały z ryja e, za każdym razem na pokazie, jak gdzieś tam machnąłem głową, czy, czy spojrzałem się w dół, a dużo się patrzę w dół, jak się patrzę na karty. Nie, nie może tak być i wiecznie poprawiałem te okulary. Chłop już powiedział, że się trochę rozjechały, więc mi delikatnie dogiął i no i trzymają się na mnie wspaniale. Dobry ten wieczorny update, co? Tyle się dzisiaj wydarzyło. Nie, no czuję, że się trochę jednak wydarzyło. Mm, sporo się wydarzyło, a no, a już jutro, jutro, no właśnie, jutro zaczynamy tour, maraton. Trzy dni, trzy pokazy w zupełnie trzech różnych innych miejscach w Polsce. Eee, całe szczęście, że pierwszy pokaz jest w Warszawie, więc niedaleko, później z, no, z Warszawy za Wrocław, czyli dużo dalej, a później w Sopocie, czyli kawał drogi. No, ale miejmy nadzieję, że będzie wspaniale. No, zawsze jest. Zawsze jest. Zawsze, zawsze, zawsze jest, ale zawsze się stresuję. Czy będzie wspaniale, czy ludziom się spodoba. No i, i stresuję się, czy tam, czy, czy dopniemy te wszystkie logistyczne e, sznurki ze sobą. No ale nad wszystkim zastanawia się Kasia, Kasia, więc jest szansa, że podopinamy to wszystko tak jak trzeba. Dobrze. Przede mną jeszcze trochę pora pracy, złożenie tego filmu i muszę odpocząć przed jutrzejszą trasą. Poczytam książkę. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Chciałbym być kiedyś tym performerem legendą. No, ale wydaje mi się, że z tym, co robimy codziennie, każdego dnia, występując, sprzedając te pokazy czasem, występując, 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 ćwicząc, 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 jestem z każdym dniem coraz bliżej. Mam taką nadzieję. Elo.